Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli?
Dzisiaj Ewangelia ukazuje nam, w jaki sposób Jezus radzi sobie z następującym zarzutem. Jak można przeczytać, aby świadectwo miało wartość, musi być potwierdzone przez dwóch lub trzech świadków. Jezus powołuje się w swojej sprawie na świadectwo Jana Chrzciciela i na świadectwo Ojca, które przejawia się w czynionym przez Niego cudach I w końcu na świadectwo Pism. Jezus Chrystus wyrzuca prosto w twarz tym, którzy Go słuchają, trzy przeszkody, które nie pozwalają im rozpoznać Go jako Mesjasza, Syna Boga. Brak miłości do Boga, brak prawych intencji, szukają jedynie ludzkiej chwały i intensywne rozważanie Pism. Ojciec Święty Jan Paweł II pisał nam: do kontemplacji oblicza Chrystusa można dotrzeć jedynie słuchając w duchu głos Ojca, ponieważ nikt oprócz Ojca nie zna Syna. Tak więc potrzeba objawienia Najwyższego. Jednak, aby je przyjąć, konieczne jest przyjęcie postawy słuchacza. Dlatego trzeba mieć na uwadze, że do wyznania Jezusa Chrystusa jako prawdziwego Syna Boga nie wystarczą zewnętrzne dowody, które dajemy. Bardzo ważna jest w naszej woli szczerość, czyli dobre intencje. W okresie Wielkiego Postu wszelkie dzieła pokuty, które ułatwiają nam wewnętrzną przemianę. Oczyścimy nasze intencje, aby móc kontemplować prawdziwe oblicze Chrystusa. Dlatego jeden ze świętych mówi nam: ten Chrystus, którego ty widzisz, to nie jest Jezus. Może to być w najlepszym przypadku smutny wizerunek, który jest zdolny stworzyć twój mętny wzrok. Oczyść się, oczyść swoje spojrzenie pokorą i pokutą, a później nie zabraknie ci czystych świateł miłości i twoją widoczność stanie się doskonała. Twój obraz będzie prawdziwy.